Witam was w następnym odcinku. Tak. Jecha. I znowu ta morda. <laughs> O Jezus. Dzisiaj będziemy grać Kurtisem. Mam nadzieję, że mnie nie wkurzy, jak będę nagrywać. Och. Już sobie trochę przeszłam tutaj. I kurde, to już mi kurde przypomina, jak kurde... <laughs> Wiem, że kurde cały czas mówię, <laughs> ale dobra. To mi przypomina tego... Feara mi przypomina. Dobra, jesteśmy na dole jakby. Ale schodzimy jeszcze na dół. Weź się złap tam, no. Jeszcze. Jeszcze. Okej. I zapiszę lepiej. Tam będą takie potwory, właśnie te, co mają tę brzydką gębę. Ja ich nie lubię. Ja ich nie lubię. Oni są dziwni w ogóle. Ale dobra, chwila. Aha, ja muszę zejść na dół. Czyli gdzie ja mam? A, tu. Jezus Maria. No, Kurtis, ty cioto je nięty. Kurde, no. To za ciota kupi. Głupia ciota, kurde. O, nie chciał mi skoczyć, no. Jak Lara. Oni pasują, kurde, do siebie, jak kurde, jak nie wiem co. Nie, nie. A nie tu. Nie tnij się.
Wkurzona jestem. No shit, kurde, ty kurde, weź mi tutaj zejść po tą drabinę, no. A w dupie mam, że stracisz życie. No Jezus, dłużej musisz się huśtać? No kurde, dawaj na tą górę, no. Jezus Maria. Ja z tobą nie wytrzymam, Kurtis, naprawdę. Mam go dość. Weźcie mnie, kurde, od niego, kurde. On jest do dupy. Mamy broń? Mamy. Można go tutaj zabić? Nie. Czy można? Aha, on sam sobie otworzył. Dead! O kurde, i kolejny! Tam przynajmniej był. Dzień dobry! Papa.
And I thought this would be one of my easy days.
Ja się tutaj stresuję, co są te kurde dupy i kupię. Tu mam iść? Nie. Mam iść tam. Dzień dobry. Haha. Deadnął chłopak. Dobra, bo jeszcze strzelam w niego i co będzie?
Hey, take it easy. What's going on down here?
Dying. We're all dying. Proto's on the loose. Black Angel's going to kill us.
Get a grip. What's gonna kill us?
The Proto. It got free. We got fed to it, but it ate the guards when the power shut down.
On nie ma rąk!
What the hell's the Proto?
Biedak!
The Screamer. The Black Angel.
Hey, I don't give a damn about your Black Angel.
Dark Angel.
What are you doing down here?
I didn't sign on for this. Not devils and shadows.
Angel of Darkness!
I'm just a truck driver.
A.
What? You drove here?
4 days on the road from Turkey. Long way. Long way.
What did you bring here? What were you carrying?
Death in 5 tons of stone. I sneaked them. Drove here. Then they grabbed us. She locked us in here with her hungry pet. The Screamer. The Proto.
You were fed to that thing?
Fed to it. Yes. But not me. I'm safe in here.
Yeah, sure. Keep the door locked, okay?
Okej, facio, ja sobie zapiszę. Bo znowu te debile na mnie się rzucą i co będzie? Zabiją Kurtisa mi. Ja sobie lepiej wezmę, wyciągnę broń, bo ja się jej boję. Aha.
My Farsi ability will help here.
Okej, to trzeba zapisywać szybko.
Super moce Kurtisa! Uii. Tak też tak bym chciała, kurde. Dzień dobry. Ja też cię lubię. Też tak będę chodzić. <laughs> Dobra, żartuję. To by debilnie wyglądało. On w ogóle debilnie wygląda. Dobra. O, mamy tam ten tego jest, no. Kurde. Batonika mamy właśnie. Nie wiem, czy ja tam mam wejść. A, chyba nie. Po co tam? Dobra. A właśnie, ja chyba nawet nie spisałam tego. Kurde! Co to jest? A. A. Okej. To będzie 0, 6, 2, 8 i 9. Wahahaha. Tak, kurde, musimy tutaj otworzyć. Debilu! Uspokój downa. A skąd mam wiedzieć, gdzie mam iść? Aha. Ktoś tam jest. Tak, ładnie cofasz się. Uspokój downa, no! O Jezus. Jeszcze ktoś tam jest? Okej, tego chyba nie zabijamy. Jezus Maria, nienawidzę tych kolesi. Oni są do dupy. To nic nie ma. Mógłby, kurde, Kurtis wziąć jego broń, by było lepiej.
Kurde, Kurtis, weź w te drzwi, wyceluj. Debilu, kurde. Debi down. To chyba nas nie zaatakuje, prawda? Kurtis, kurwa, ty. Sorry, sorry, sorry. Nie chciałam tego powiedzieć. Nie chciałam, bardzo przepraszam, bardzo, o. Aż ty debilu. A nie! Tak, aha, spoko. Shit! Ty debilu głupi, no ja nie mogę, no. Shit. No i co teraz? I co teraz? Nie mamy w ogóle żadnych fajnych broni. On nas zabije teraz, no. <laughs> Dobra, Kurtis, uciekaj! Uciekaj, debilu, ty głupi! Uciekaj! Shit! No i co teraz? Nie przeżyję tak! <laughs> Nie, no ja nie mogę po prostu. Kurtis mnie wkurza, no. Ja nie mogę. No shit, debilu. Tu nic nie ma, nie ma. Mogę wziąć tamten jeszcze batonik. Chwilę, tutaj coś jeszcze jest. Nie, tu nic nie ma. O Jezus. Aha, fajne oteksturowane drzwi. Jezus Maria, nie mogę. Weź się tutaj nie... No oni nas zabiją już, na pewno. Oj, co ja teraz zrobię? Ale nie mam w ogóle żadnej... Życia nawet nie mogę sobie uzdrowić.